Jest! Oto drifter. Daro z Frydmana, BMW, bardzo mały. Poszedł! Kurwa, ale urwał. Ale to było dobre. O, a tutaj oczywiście żwirownia. I teraz Darek Moś. Jest, jedzie, jedzie. Jedzie, fantastycznie. BMW, pa, jak będzie driftem chodził. Dobrze jest. Jest ładna, słoneczna pogoda. Daro szaleje przed sprzedażą swoją BM-ką. 320S. 160 koni mechanicznych. Koników polnych. Dobry drifter. Nawraca, oglądnijmy trasę, tu mokry żwirek jest fantastycznie. Daro tam nawraca. No i będzie próbował jeszcze raz super drift. Fantastycznie, zobaczmy, jak on to robi, patrz. Wow, to był drift. I rura, i rura! To było takie, a nie, bo to tir jechał i Darka by zmiażdżyło. Tiry jeżdżą. <laughs> Ale się gościu śmiał. O kurwa, ale idzie, ale urwa. Chłopie, ale to... Ale urwał, ale urwał, ale to było dobre. BMA chodzi jak rakieta. Dawaj, rura. Oj, to było kepawe. Przedtem lepiej wychodziło, ale zobaczmy teraz. Teraz drift Darka. Darek Moś, Frydman, Kasztelańska. On to potrafi, on to potrafi. Jedzie byk. Nie, nie, ej, stop. Stop, bo jedzie tir. Tir by nas rozjechał.
Fargem. Fargem przyjechał po tiry jadą. Darek rusza, rusza, rusza! Fantastyko! Ależ bokiem zaciągnął. O kurwa! O, ho, ho, ho. Dobra, jedzie? Jest kurwa szaleniec, no. Dostał prawo jazdy za paczkę jajek swojskich. <laughs> Dobra. Oto Darek, drifter, łamie przepisy. Zdał prawo jazdy za jajka. I łamie wszelkie przepisy, jemu nie zależy. Kupił rosyjskie prawo jazdy. Na Ukrainie. Dobra, jedziemy, kurwa.
Jedziemy. Co, nagrywasz dalej?
No przypierdol tu jeszcze. O chłopie, ale nas obróciło, no i pięknie, dobra.
A jeszcze raz jedziemy.
Darek drifter, a tu Lachim nagrywa, fantastico. A tu jakieś łogosie jadą. Z lotu ptaka, my teraz nagramy filma i jak to idziemy BM-ką, fantastico. Teraz nagramy drifta. Jedziemy. Fajnie on nagrywa, kurwa. I teraz bomba, i bomba, i fantastycznie. Ty Darek. O kurwa. Wow, dobra, kończymy filmik, bo Lachim miał niezapięte pasy, jakby wypadli z zakrętu. No to
Zapnij jeszcze raz.
Zapnę, zapnę, bo chłopie.
Nagrywaj, Lachim.
No. Dawaj, bomba! Idziemy pięknie, jedź już, jedź! Teraz rura. 140 prawie na budziku. Tu będzie jeszcze drift z zakrętu. Zobaczmy, co za pajac tu się ustawił. Tak przy samym skrzyżowaniu. Lewa wolna, prawa wolna i ogień. Idziemy pięknie. I brys. Dobra, kończymy? Kończymy. Drifter Darek Lachim.